Kochani, dziś okazja rzadka. Mamy Dzień Babci oraz Dziadka. Na dziadku życzę
Życzę wszystkiego najlepszego.
najlepszego.
Dla dziadka i dla babci zdrówka i szczęścia.
Szczęścia i pomyślności. Szczęścia i miłości.
Miłości. Kochaj.
Kochajcie dziadków swych i babcie. Kocham babcię i dziadka za to, że dają mi ciucielki. Lubię, jak się ze mną dziadzia bawi w piłkę nożną i kupuje mi cukierki. A babcia mnie kocha. Zupę gotują. Na mnie dlatego, że mi robi moje ulubione pierniczki. No bo też mnie kochają. Że babcia pyszny rosołek gotuje. Bo mnie kochają. Chcę, żeby była zdrowa. Żeby się cieszyli. Chcę, żeby często do mnie przyjeżdżała i była uśmiechnięta. Żeby tylko robili, co my chcemy. Chcę, żeby babcia i dziadek żyli długo. Była zdrowa i uśmiechnięta.
Życzę, żeby moja babcia żyła bardzo długo i za to ich też kocham, że mi robią pyszny rosół i jajecznice różne.
Za to gotuję pyszne zupy. Ja kocham babcię.
Za co kochasz babcię i dziadka?
Że są szczęśliwi i mnie odwiedzają czasami. W niedzielę przychodzę do taty i do babci Mirki. Ja życzę zdrówka i radości. Dużo zdrówka. Życzę babci dużo uśmiechu. Dużo zdrowia. Ja życzę, żeby nigdy nie umierała. A ja życzę dużo zdrówka i radości.
Dużo szczęścia.
Dużo szczęścia. A Wiktor?
Dużo rysunków.
Dużo rysunków.
Dużo
Dużo pomyślności.
Pomyślności.
Pomyślności. Czego jeszcze, Zosiu?
Dużo zdrowia.
Dużo zdrowia.
Bądź więc zdrowy, uśmiechnięty, tego życzą Ci wnuce.
Wszystkim babciom, wszystkim dziadkom zdrowia, szczęścia, pomyślności, uśmiechów na co dzień i dużo radości.
Sto lat. Babciu, dziadku, życzymy wam sto lat.